Cześć, witajcie w kolejnym programie Jak to zrobiłem, jak to zrobiłam. Dzisiaj moim gościem będzie Kuba Wiśniewski. Kuba pokaże nam bardzo ciekawy przypadek z kanałem MM, ale również pokaże nam, w jaki sposób wykonał odbudowę przed leczeniem endodontycznym. Cześć Kuba, witam cię serdecznie.
Cześć Grzegorz, dzięki za zaproszenie. Jak zawsze przyjemnie jest gościć w formatach, które realizujemy w DMG TV, tak, także. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, myślę, że całkiem interesujący przypadek, w szczególności jak chodzi o rozwiązanie takich dosyć skomplikowanych sytuacji, z którymi musiałem sobie tutaj poradzić. Mam nadzieję, że ta prezentacja będzie dla Was interesująca, a także, że wyciągniecie z tego trochę ciekawej wiedzy.
No dobrze, słuchaj, to jaki przypadek dla nas dzisiaj przygotowałeś i o czym nam chcesz dzisiaj opowiedzieć? Bo to, wiesz, ja już troszeczkę przejrzałem ten przypadek, obejrzałem kilka zdjęć i rzeczywiście on robi wrażenie, więc teraz tylko chciałbym, żebyś tak dokładnie opowiedział, wiesz, z tymi wszystkimi smaczkami, jak to zrobiłeś, żeby nasi widzowie po prostu skorzystali z tego i mogli wykorzystać te tips and tricks kliniczne w swoich codziennych praktykach.
Jasne, no to przejdźmy do meritum. Spójrzcie proszę na pierwszy slajd. Zobaczcie na zdjęcie fotograficzne, które pokazuje, no oczywiście ząb z licznymi kompromisowymi odbudowami, wypełnieniami, które na pewno trzeba będzie wymienić, ale po prawej stronie slajdu macie zdjęcie rentgenowskie. Zdjęcie rentgenowskie, na którym pierwsze widać, że ząb był kiedyś leczony endodontycznie i to leczenie nie udało się tak do końca. Część systemu w korzeniu mezjalnym, a w zasadzie cały system w korzeniu mezjalnym nie został opracowany i oczyszczony, jedynie korzeń, kanał dystalny, ale co przede wszystkim rzuca się w oczy, to wielkość ubytku próchnicowego. Jak przyjrzycie się dokładnie, to ten ubytek próchnicowy schodzi już w okolice brzegu wyrostka kości, a więc jestem przekonany o tym, że jest to taka sytuacja, której w codziennej praktyce nie lubimy. No i trzeba się teraz zastanowić, czy w ogóle jest sens tego zęba leczyć. Więc Grzegorz, tak trochę nietypowo, ale zadam ja tobie pytanie. Czy ty byś tego zęba leczył?
Wiesz co, na pewno bym spróbował, dlatego że patrząc na to zdjęcie, ja jednak bym się nie opierał tylko i wyłącznie na tym zdjęciu rentgenowskim w przypadku tego konkretnego pacjenta, no dlatego, że obaj wiemy, że jest to zdjęcie płaskie, które tutaj pokazujesz, nie jest to tomografia, więc nie widzimy tego w trójwymiarze.
Okay.
Zdecydowanie jest tu duży problem, bo ten ubytek jest bardzo, bardzo głęboki, więc leczenie jest w pewnym stopniu kompromisowe. Niemniej jednak wydaje mi się, że sobie z tym świetnie poradziłeś. Co było dalej?
A, <laughs> dzięki. No tak, musiałem sobie z tym poradzić, tym bardziej, że pacjentka bardzo, bardzo nie chciała się rozstawać z tym zębem, więc trzeba było jakoś ten temat ogarnąć. Oczywiście na wstępie pamiętajcie o tym, że jest to leczenie kompromisowe, jest to leczenie obarczone dużym ryzykiem, przede wszystkim ryzykiem biomechanicznym, a więc pacjent musi być w pełni świadomy tego, że to, co robimy, jest leczeniem warunkowym i po prostu może się nie powieść. Ale z drugiej strony, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Więc na kolejnym slajdzie zobaczycie, jak w pierwszej kolejności pozbyłem się wypełnień z tego zęba. No i już od razu widać, że ten ubytek od strony dystalnej jest rzeczywiście ubytkiem całkiem głębokim. W tym momencie wiem o tym, że koferdam, a przynajmniej ta jego część między szóstką i siódemką, będzie mi trochę przeszkadzał, dlatego w tym momencie przeciąłem sobie ten koferdam po to, żeby móc dostać się do tego ubytku głębiej, oczyścić go prawidłowo i móc przygotować pole do jakiejś alternatywnej izolacji. W sensie pozostaje izolacja z koferdamem, ale będziemy próbowali doszczelnić to wszystko jakoś teflonem tak, żeby można było tę odbudowę przeprowadzić w odpowiedni sposób. I na następnym slajdzie zobaczycie już wykonaną gingiwektomię. I spójrzcie, że cały ubytek jest już opracowany. Gingiwektomia spowodowała, że nie mamy krwi w polu zabiegowym, a więc jednej części wilgoci pozbyliśmy się, możemy skupić się na kolejnych etapach. No i teraz tak. Ten ubytek jest bardzo głęboki. Chciałbym odbudować sobie tego zęba do leczenia endodontycznego, ale tak naprawdę przy takim dostępie do kanału dystalnego musiałbym te ściany zrobić bardzo cienkie. W dodatku kleiłbym się w tym wszystkim do zębiny. A więc stworzyłbym ścianę odbudowy przedendodontycznej, cienkiej, przyklejonej nie do szkliwa, ale do zębiny. No to brzmi trochę jak dobry, dobry przepis na porażkę, w szczególności, że gdyby mi to leczenie nie wyszło jednowizytowo i musiałbym na kolejnej wizycie zakładać ponownie koferdam, założyłbym klamrę na tak cienką odbudowę, no i to się najczęściej wiąże ze złamaniem tej odbudowy, rozszczelnieniem całego systemu i tak naprawdę wracamy do punktu wyjścia. Więc tu postanowiłem, że podejdę do tego troszeczkę inaczej. Jest pewna technika, która nazywa się Canal Projection Technique. Jest to technika, w której wykonujemy projekcję kanału za pomocą różnego rodzaju instrumentów. Tutaj użyłem akurat gutaperki, zaraz Wam wytłumaczę dokładnie, o co chodzi. Spójrzcie na kolejny slajd. Na tym slajdzie widać już wstępnie opracowaną część koronową kanału. Po co wstępnie opracowałem? Tylko i wyłącznie po to, żeby móc wprowadzić tam albo tak zwany canal leader, które chyba są już niedostępne na rynku, albo w tym wypadku ćwiek gutaperkowy. Do czego jest mi ten ćwiek gutaperkowy?
Spójrzcie na to zdjęcie. Wyizolowałem całość formówką, doszczelniłem teflonem, nie przejmowałem się tutaj tym, że gdzieś wystąpią mi nadmiary, nawisy. Chodziło mi tylko i wyłącznie o to, żeby było szczelnie, żeby nie było żadnego mikroprzecieku. Te wszystkie nadmiary i nawisy podczas preparacji pod koronę, bo tutaj w mojej opinii jest to jedyne rozsądne rozwiązanie, jak chodzi o odbudowę, o rekonstrukcję docelową, więc te nawisy i tak zostaną zlikwidowane. Natomiast dla mnie ważne jest, żeby było szczelnie, żebym mógł to w odpowiedni, bezpieczny i przewidywalny. Więc i teraz patrzcie na ten slajd. Wprowadziłem ćwiek gutaperkowy do kanału. Ten ćwiek gutaperkowy ma spowodować, że moja odbudowa, preparat kompozytowy, materiał kompozytowy nie będzie mi wpływał do systemu korzenia dystalnego, a tym samym jestem w stanie odbudować wszystko, co zostało utracone podczas przebiegu procesu próchnicowego i jednocześnie nie zamykając sobie dostępu do kanału albo nie musząc w przyszłości próbować odkopać. A więc popatrzcie na kolejny slajd. I na tym slajdzie widać już całość odbudowy i ćwiek w tamtym miejscu. Zobaczcie, że teraz wszystko, co potrzebuję, to po prostu wyjęcie tego ćwieka i mam już dostęp do kanału dystalnego. Ta technika jest bardzo interesująca, potrafi w wielu sytuacjach pomóc, ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Tej techniki nie powinniśmy używać. Podejrzewamy, że system w danym korzeniu, przestrzeń endodontyczna jest bardziej rozbudowana. Między innymi dlatego nie odbudowałem w ten sposób całego zęba, zostawiając sobie tylko małe dziurki do dostępu do pozostałych kanałów, w tym do kanałów mezjalnych. I to była znowu słuszna decyzja. Na ten slajd spójrzcie, to już jest po wyjęciu tego ćwieka i po zostawieniu tego dostępu, natomiast dostęp w części mezjalnej pozostał taki, jak był wcześniej, tylko kompozytem te ściany odpowiednio pogrubione. Na kolejnym slajdzie widać już wypreparowany prawidłowy dostęp, tak żebym mógł zająć się też częścią mezjalną i przejść już do właściwego leczenia endodontycznego. I następny slajd, który potwierdził tylko i wyłącznie, że robienie takiego dostępu z użyciem Canal Projection Technique, ale w części mezjalnej, byłoby tutaj prawdopodobnie dużym błędem. Zwróćcie uwagę, trzy wejścia, samodzielne wejścia do systemu przestrzeni endodontycznej w korzeniu mezjalnym. Gdybym tam zrobił jedynie dwa otwory pod te główne kanały, które w pierwszej kolejności można było dostrzec w trakcie zabiegu, no to oczywiście ta przestrzeń i cieśń pomiędzy tymi dwoma kanałami mezjalnymi Mogło być trudniej ją opracować, oczyścić, zdezynfekować, a już na pewno, na pewno nie znalazłbym kanału MM. Więc to szczęśliwie opłaciło się. I teraz spójrzcie na kolejny slajd, gdzie widać już przymiarkę ćwieków. No i coś, co my lubimy na samym końcu najbardziej, czyli po tej finalnej irygacji, po prawidłowym procesie dezynfekcyjnym, ostatnie zdjęcia i nasz wymarzony RVG z wypełnionymi kanałami, z widocznymi poszczególnymi kanałami mezjalnymi. Tak więc, jak widzicie, ta technika Canal Projection Technique może Wam bardzo mocno ułatwić pracę. Możecie stworzyć nią bardzo grube ściany i tylko delikatny, oszczędny dostęp do kanału. Dzięki temu łatwiej można wyizolować na przykład niektóre trudniejsze przypadki albo odpowiednio przygotować odbudowę tymczasową, tak żeby to wszystko nie popękało, nie połamało się pomiędzy wizytami. Ale trzeba wiedzieć, kiedy tę technikę zastosować, w szczególności gdy przestrzeń może być rozbudowana, to tej techniki nie powinniśmy używać.
No powiem Ci, że przypadek bardzo trudny, bardzo fajny. Kuba, dziękuję Ci serdecznie i mam nadzieję do następnego razu, no bo to wiesz, Twoje przypadki są fenomenalne, także dziękuję Ci serdecznie.
Dzięki, Grzesiu, bardzo dziękuję widzom. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Jak coś, to komentujcie, piszcie na privie, jeśli macie jeszcze jakieś wątpliwości czy pytania. Do zobaczenia, cześć!
Słuchajcie, niesamowity przypadek, fenomenalna technika odbudowy, fenomenalna egzekucja całego planu. Mam nadzieję, że podobał się Wam dzisiejszy odcinek i będziecie obserwować nas dalej, będziecie dalej śledzić nasze odcinki, nasze przypadki, którymi się będziemy dzielić z Wami. A może Wy chcecie się pochwalić jakimś przypadkiem, więc napiszcie też do mnie w wiadomości prywatnej, czy też tutaj w komentarzu, skontaktujemy się z Wami i z miłą chęcią zaprosimy Was do naszego programu, do naszego projektu, tak żebyście się mogli podzielić z innymi swoim sukcesem, bądź też porażką, jeżeli chcecie. Tymczasem nie zapomnijcie o tym, aby włączyć powiadomienia o nowych filmach i oczywiście zasubskrybować nasz kanał. Dzięki serdeczne i do następnego razu.